Kolejna powódź na Sołaczu. Chodź Aga, chodź. Tak wygląda potok.
O kurwa, ty.
Ściągnij, no, ściągnij skarpetę.
Nie.
Ściągnij skarpetę, zaufaj mi. Ściągnij i patrzcie.
Nie!
Włóż tu nogę. No włóż tu nogę. No włóż całą.
Ała, ale to leci.
No włóż całą nogę.
Nie, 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 nie.
<laughs> Tak wygląda powódź na Sołaczu. No postaw kochaj nogę i zobacz, jaką to ma siłę.
Nie. Ja widzę, przecież mega widziałem.
Idziemy teraz szybko na podwórko. <laughs> Sąsiad z Chińczyka. Tak wygląda powódź na Sołaczu.
A ja to
A w tamtym miejscu wywala wodę.
O!
Tradycyjnie jak co roku Zarząd Dróg Miejskich, a nikt z tym nic nie robi. Tak to wygląda. O, chodź. Dobry. Tak to wygląda, widać dokąd mam wody. Nam co roku samochody zalewa na podwórko, więc... Aga, na podwórko idź. I tyle jest wody. A tak wygląda nasze podwórko w tym roku. Gdyby nie to, że murek żeśmy rozwalili, to by wyglądało tak samo jak co roku. A chodź, tu tędy możesz iść, tu jest. Tak wygląda podwórko. To kto teraz flachy stawia za to, że żeśmy murek rozwalili? No tam, gdzie jest dziura. Gdyby tego nie było, to by nas zalało tak. O, sąsiadka będzie miała problem. Tyle mamy wody na podwórku. To jest dziura, którą żeśmy zrobili, która ratuje nam podwórko. Tak to wygląda. Kolejny raz jezioro. Tak wyglądają samochody, które są prawie całe zalane. Aga.